Cześć, tu Paweł Kamiński. Gramy dzisiaj w demo Darkness dwa, które zostało przygotowane specjalnie na potrzeby wersji demonstracyjnej. Sceny będą występowały w innej kolejności, a Darkness dwa to jest taka strzelanina y, oparta na komiksie, gdzie nasz bohater oprócz dwóch pistoletów ma jeszcze masę nadprzyrodzonych mocy.
My father once told me, you can't outrun your fate, but you sure as hell gotta try. My name is Jackie Estacado. When my fate caught up with me, I was given all the power I wanted. And more. So much it consumed me. But even with all that power, I still couldn't save the one thing I loved.
Jeśli graliście w część pierwszą, to wiecie doskonale, jaką stratę poniósł Jackie.
He's coming too.
A teraz już trafiamy do sceny znanej z trailerów i zapowiedzi, kiedy to Jackie wylądował w kwaterze głównego przeciwnika z tej części i jak widać nie ma lekko, bowiem ci przeciwnicy, Bractwo Światła, jeśli dobrze pamiętam, chcą z
He's awake.
Keep him focused.
niego wyrwać Darkness i nie będą się patyczkować, żeby to osiągnąć.
I like the way he feels. He feels sticky.
Ten niski jest jakiś dziwny, natomiast szef jest jeszcze dziwniejszy.
Go about your duties. When the transfer is complete, then we'll have what we came for. I want you to believe me. I wish this could have been any other way, Jackie. But we all have tough choices to make, and this is yours.
So you're the fucker who tried to hit us at the restaurant, huh?
Don't talk and don't think. Just listen. You've been keeping something that was once lost. Something that doesn't belong to you. Now you have to choose to give it back. What happens to you is of secondary concern. I only care about one thing. I want the darkness!
Nigdy. Nie ma mowy. Teraz przeniesiemy się gdzieś. Mamy jeść serca, żeby odzyskiwać zdrowie. To przydatna rada. Miałem już okazję pograć trochę w Darkness dwa i powiem wam, że to się przydaje.
Oh, this ain't no time to be depressed. Come on, boss. They got your usual table ready.
Jesteśmy w restauracji, to znów znana z zapowiedzi scena. Za chwilę rozegrają się tutaj niezwykłe wydarzenia.
Terrific.
Hey, yo, Paulie, I got you the tickets to the game.
Znaczy, nie są zupełnie niezwykłe, jeśli wiemy, że Jackie jest cynglem mafii, a właściwie już jej szefem po wydarzeniach z pierwszej części i nie wszystkim ludziom się to podoba.
My treat. All right, take care. Joey, what's what? Oh, Mister Galvani, nice to have you back in town.
Na razie możemy się tylko rozglądać po gościach, ale już za chwilę będzie tutaj bardzo gorąco i nie jest to wina tego, że coś się przypala w kuchni.
Oh, Billy, how you doing? Not bad.
Przy okazji popodziwiajmy grafikę, cel shading, stylizowana na komiksowe kadry, lekko przejaskrawione kolory, wyraźne krawędzie, nawiązanie do tego, że Darkness jest w oryginale komiksem, a to już nasz stolik i specjalne menu dla szefa mafii.
Oh, sorry about that, Gaston. Here you go, boss. Bon appetit.
Hiya, Jackie. Remember us from the Candy Club?
Sorry dziewczyny.
Well, do you?
Nie pamiętam.
Sure he does.
Trust me, ladies. I wish I did.
<laughs>
Boom! Tak, Darkness jest bardzo, bardzo brutalną grą i o tym przekonamy się jeszcze nie raz.
Oh, shit! Jackie, get down! Jackie, you stay with me now. Oh, shit, look at his leg.
Vinny, what do we do?
You guys take point. I'm gonna pull Jackie out back. Jackie, listen to me. I'm gonna pull you out back, but you gotta take this. Keep these guys off our ass.
Żaden problem. To teraz ja sobie postrzelam, a wy sobie popatrzcie.
Jackie! Come to the dark.
Odzywa się Darkness, głosem Mike'a Pattona namawia, żeby z niej skorzystać, ale Jackie po pierwszej części ma uraz do używania swoich demonicznych mocy, więc nie będzie chciał skorzystać z Darkness jeszcze przez chwilę. Ponieważ Darkness jest dość dynamiczną grą, o, a nie chciałem, żeby coś mi uciekło, to najpierw nagrałem grę, a potem komentarz. Dajcie znać, jak wam się to podoba i czy nie, woleli, nie wolelibyście, żebym komentował ją na żywo. Strzelanina w restauracji jest całkiem dynamiczna, chociaż jesteśmy zupełnie nieruchomi i przesuwamy się na tak zwanych szynach, ciągnięci przez naszego pomagiera.
Here come the stairs.
To jednak jest dużo do ustrzelenia i dużo do zrobienia. Gdzie ja strzelam? Co ja strzelam?
Hold on a sec. Hold on. Gotta catch my breath.
Spoko. Poleżę tu sobie i poczekam.
Oh, you gotta give me a second, Jackie. I ain't been to the gym in weeks.
Nie mów.
Ah, Jesus Christ! Keep them off our backs!
Jasne, żaden problem. Jeden tu. O, jeszcze ten. Ale padnij. Strasznie są wytrzymali jak na kolesi w ogrodniczkach. Jeszcze ktoś?
All right, boss, listen to me. I can see the kitchen from here. We can make a break for it, but you gotta take both pieces so I can lift you up.
All right.
Spoko. Na początku nieco dziwi obsługa broni za pomocą dwóch spustów, lewy do lewej, prawy do prawej, ale po chwili można się przyzwyczaić i bardzo naturalnie posługiwać się dwoma rodzajami broni. Jak widać, można w duecie używać dwóch różnych spluw. Tutaj mamy dwa rodzaje pistoletów, które akurat są takie same, ale nie zawsze w grze tak jest.
Oh, Jesus. I smell gas.
Hurry up, Vinny!
They're in there! That does it. Quick, give me a lighter. Burn in hell, Estacado!
Wspominałem, że będzie gorąco? Czy Jackie przeżyje? Czy sięgnie po moc Darkness? Przekonacie się w drugiej części.